Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź w swojej mocy i sile, przyjdź w swoim błogosławieństwie, wylewaj się obficie na Grzegorza, na jego serce, na jego umysł. Przychodź i mów, mów do nas te słowa, które chcesz, abyśmy usłyszeli. Mów do nas te słowa, które będą dla nas błogosławieństwem. Mów do nas te słowa, które będą nas ożywiać i napełniać. Ty jesteś Bogiem prawdy, Ty jesteś Bogiem miłości. Ty przychodzisz jak miecz obosieczny, przecinasz nasze serce, przecinasz nasze umysły. Dlatego oddajemy Ci Grzegorza, oddajemy Ci jego posługę. Bądź pochwalony, bądź błogosławiony, bądź wywyższony, teraz i na wieki wieków.
Amen, amen, amen.
Amen.
Dziękuję. <clears throat> Wybrałem sobie taki temat, który jest, mi się wydaje, bardzo ważny w naszej wspólnocie, a mianowicie Jezus jako lider. Jest to, wierzę, fajny temat. Każda osoba, która ma Pismo Święte lub telefon z Pismem Świętym, to bym zachęcał, byśmy otworzyli Ewangelię Jana w czwartym rozdziale, jeżeli mamy.
Chyba nie. Widać słupków w ogóle.
Okay. Mamy telefoniki lub coś takiego? Jeżeli nie mamy, to ok. To jest Jana cztery, trzydzieści, czterdzieści trzy do pięćdziesiąt cztery. Jezus odszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on już bowiem umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, kiedy poczuł się lepiej. Rzek, rzekli mu: wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że, był to, że była to godzina, kiedy Jezus rzekł do niego: syn twój żyje. I uwierzył on sam i jego cała rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei.
To, co mnie tutaj dotknęło w, w tym, w tym przekazie, to gdzie Jezus mówi, że w swojej ojczyźnie prorok nie doznaje czci. Pamiętamy, że przyszedł do, swojej, do swojego miasteczka, chciał im opowiedzieć, chciał im, chciał wierzyć, czynić wiele cudów. Chciał pokazać, że jest namaszczony, że, że, że przychodzi nowy, nowy etap w życiu, że przychodzi zbawienie dla Izraela. Został odrzucony. Wiemy, jak to się skończyło. Że jest napisane w Piśmie Świętym, że na tylko kilku chorych nałożył ręce, zostali uzdrowieni. Jezus tego nie uznał za cuda. Ale co tutaj widzimy, że Jezus szedł. Że Jezus, przyjmując te namaszczenie od Ojca, wiedział, jakie jest Jego powołanie. Że On tego nie był na tyle skoncentrowany na tym, co się wokół Niego dzieje, tylko skoncentrowany na tym, do czego Ojciec go powołał. I ja też sobie zrobiłem taką przyjemność i pozwoliłem sobie, <clears throat> przepraszam, pozwoliłem sobie policzyć w Piśmie Świętym, ile razy jest słowo idź, albo pójdźcie, albo idźcie. Jest napisane trzysta cztery razy. Mi się wydaje, to też jest specyficzne tak w Piśmie Świętym, żebyśmy wiedzieli, że jeżeli Bóg w coś nas wprowadza, abyśmy wzięli to i w tym kierunku szli. Tutaj też to widzimy właśnie w tym momencie, jak Jezus szedł. To ja patrzyłem też specjalnie na tym całym rozdziale, że On się też zatrzymał w Samarii, gdzie w tamtych czasach był konflikt między Żydami a między Samarytami, Samarytanami. Oni mieli konflikt, a on jednak w tej studni stanął, napił się wody od Samarytanki i został jeszcze tam dwa dni. Coś, co nie godziło się. Ale on szedł z całkiem innym posłaniem. On szedł z całkiem inną rzeczą, niż wtedy patrzyli na to faryzeusze czy uczeni w piśmie. Że oni ograniczali się, byli taki bardziej może hermetyczni niż, niż tego, co doświadczył Jezus i, i z czym szedł, i z czym właśnie, właśnie szedł do ludzi, nie? I co mnie tutaj właśnie tak też osobiście pokazało, że, że Jezus tym wszystkim był bardzo skoncentrowany na tym, co Ojciec do Niego powiedział. Następnym takim fragmentem, który, który, który mnie też dotyka, to jest Mateusza dziewięć trzydzieści pięć. I to jest fragment, ja go przeczytam z tego przekładu pisma, bo jest troszeczkę inaczej napisany i jest taki bardziej, bardziej dotykający dla mnie osobiście droga właśnie, droga właśnie takiego liderstwa. Marka, przepraszam, to będzie Marka. Nie Mateusz, tylko Marka.
Ja, ja przeczytam może tylko najpierw ten fragment, który mnie dotknął. Bo jeśli ktoś będzie chciał być pierwszym, stanie się ostatnim. Czekam, przepraszam, tutaj się pogubiłem. O. Jeżeli ktoś chce być pierwszym, będzie ostatnim wśród wszystkich i sługą wszystkich. W innym przykładzie jest napisane, jeżeli ktoś chce być pierwszym, niech się stanie. Nie? Ale tu, już wydało, tu, tu, co mnie dotknęło, to jest ten moment, kiedy e, warto się wrócić kilka wersetów wcześniej, gdzie jest e, powiedziane, że Jezus zauważył, że uczniowie kłócili się między sobą, który jest pierwszy. I to jest fajne. I to jest dla mnie fajne, bo tutaj pokazuje taką specjalną rzeczywistość. Oni już się kłócili, kto jest pierwszy. Oni już chcieli być najbliżej Jezusa, a jeszcze nie mieli tego namaszczenia do tego, żeby być tym pierwszym. Oni chodzili, Bóg dał im, Jezus dał im tą władzę, jak czytamy, dał im władzę do wyrzucania złych duchów i uzdrawiania, a oni już się kłócili o miejsce, w którym mają być. I tutaj jak jest pokazane, jeżeli chcesz być pierwszym, będziesz ostatnim. I mi to pokazuje taką inną perspektywę, że Jezus jakby chciał pokazać, jeżeli wy będziecie się stawiać w miejscu, które nie jest dla was przeznaczone, będziecie ostatnimi, czyli będziecie cały czas spełniać zachciewajki wszystkich osób, które do was przychodzą, bo będziecie się starać być zawsze na tym pierwszym miejscu, żeby pokazać się, że ja istnieję. I wtedy człowiek taki zaczyna się męczyć sam ze sobą, wprowadzać samego siebie w miejsce, które nie chce być, bo to jest trudne miejsce. Jezus też pokazuje w tym miejscu, że jeżeli jesteś w miejscu, do którego Bóg cię powołał, to ty w tym momencie stajesz się wszystkim dla wszystkich. Jeżeli nie jesteś w miejscu swojego powołania, to ci wszyscy stają się dla ciebie wszystkim. Czyli twoje skoncentrowanie, które powinno być na Bogu, zostało skoncentrowane na ludziach. I zaczynasz wtedy kombinować, jak każdego zadowolić, żeby oni chcieli ciebie słuchać. Jeżeli czytamy w Piśmie Świętym, też zauważyłem taki fragment, kiedy przychodzą do Jezusa faryzeusze i wstawiają go na próbę odnośnie denara. My wiemy, że ty się nie słuchasz, nie patrzysz na względy ludzi. I też jest tak pokazane, nie? Że Jezus nie miał takiego, myślę, że dobrze zrozumieć, takiego względu na ludzi, tylko był w stu procentach skoncentrowany na Ojcu i dzięki temu, że był skoncentrowany na Ojcu, stał się wszystkim dla wszystkich.
Ale nie stało się odwrotnie, że wszyscy stali się dla Niego wszystkim. Nie? Jak przeczytamy na przykład w drugiej księdze Samuela, czy nawet w pierwszej księdze Samuela, kiedy król Saul zaczął się bać swojego narodu, zaczął kombinować, no to Bóg mu powiedział, że znalazł sobie kogoś innego, o innym sercu. I właśnie to jest ten przypadek, gdzie on dostał namaszczenie, ale był jeszcze taki moment, że wziął te dary, zaniósł sam te dary, kiedy miał to zostawić, miał przyjść, przyjść prorok i się tym zająć. Strach przejął kontrolę nad tym, do czego, do czego był Saul powołany. Strach blokuje. I, i, i Jezus, dla mnie, dla mnie to jest takie coś, że Jezus pokazuje, że wchodząc w miejsce powołania, twój fokus jest na tym, do czego Bóg cię zaprasza i ty musisz iść. I ty musisz w to wchodzić, bo jeżeli zatrzymasz się i będziesz starał się wszystkich dookoła siebie zadowolić, odsuniesz się od tego, do czego Bóg cię zaprosił. I wierzę, że każdy w naszym sercu ma to, że Bóg mu pokazuje, ale pewno jest, często jest strach, który nas blokuje, który nas zamyka i boimy się pójść w to dalej. Bo nie wiemy, kto, kto coś na mój temat powie, albo ktoś coś zrobi, jak ja w tym się później odnajdę. Jezus jasno i wyraźnie, dla mnie to jest jasno i wyraźnie nakreślone. Skoncentrowanie na Bogu, stajesz się sługą wszystkich, ale nie są oni wszystkim dla ciebie, bo czynisz to, do czego cię Ojciec powołał. Nie? Jeżeli też zobaczymy na przykład <clears throat> w, księ- w Księdze Wyjścia, gdzie Mojżesz wszedł w swoje powołanie, potrzebował też lat czterdziestu, żeby te wejść w swoje powołanie, bo czterdzieści lat sobie żył dobrze na, na królewskim, powiedzmy, tronku, dobrze sobie żył, ale po czterdziestu latach musiał uciekać, nie? I dla mnie to też jest taka fajna perspektywa, że on potrzebował tego czasu, żeby wejść w miejsce swojego powołania, żeby później prowadzić ten naród, żeby wyjść, stać się takim pierwszym liderem, mimo tego, że były szemrania. Bo jak będziemy czytali, to jest, to jest fajne, bo powinniśmy też właśnie zacząć może od, od Mojżesza, ale jakbyśmy poczytali, że jeżeli się tworzy jakaś społeczność, to też są szemrania. I to też są problemy. Ale widzimy, jak to powinno dalej wyglądać. Że nasz fokus, jeżeli jest na Bogu, to On się wszystkim innym zajmuje, bo my jesteśmy pochłonięci tym, do czego On nas zaprosił. A On się zajmuje tym, co się wokół nas dzieje. Jak czytamy w Psalmie sto dwadzieścia siedem chyba, że jeżeli na próżno budujemy miasta, tak? Jak to było, ojcze Radku? sto dwadzieścia siedem. Jeżeli domu Bóg nie zbuduje, na próżno.
To się trudzą, którzy go Wnoszą, jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże.
Dokładnie. Jeżeli... Dokładnie, nie? To jest to, że bo często ma tak, może mieć taką słabość albo mentalność, że kiedy my wchodzimy w miejsce powołania, to myślimy sobie, że zaczynamy Bogu służyć. Z jednej strony tak, bo stajemy się Jego narzędziem w rękach. Ale to Bóg chce tak jakby przez nas służyć komuś innemu. Czyli stajemy się tym narzędziem, którym On się posługuje, robimy Mu miejsce w tym wszystkim, żeby On się mógł nami posłużyć. Czyli taki sługa, ale bardziej narzędzie, w którym Bóg ma taki dopust do tego, abyśmy mogli, tak jak przykładowo teraz wy siedzicie, żeby to taki wasz wachlarz objął, bo Bóg chce dzisiaj wielce rzeczy zrobić. Bo Bóg chce budować naszymi rękoma. Dlatego dla mnie to jest ten fragment właśnie z, z Ewangelii Marka dziewięć trzydzieści pięć, żeby być skoncentrowanym na tym, abyśmy nie chcieli być pierwsi, ale czekali na to, do którego miejsca nas Bóg powołuje i byśmy chcieli w to wejść, bo wtedy staniemy się sługami. Będziemy służyć wszystkim, ale oni nie będą wszystkim dla nas. Bo Bóg będzie dla nas wszystkim. I wszystko, co się będzie wokół działo, to On będzie odbierał cześć i chwałę. Paweł w listach swoich pisze, że wszystko, co czynicie, czyńcie jak dla Boga. I to też taki jest wyznacznik dla nas. Wszystko, co czynimy, czynimy jak dla Boga. I wierzę, że, że, że to jest taki dobry wyznacznik tego, jak każda wspólnota powinna wchodzić w swoje powołanie. Czyli Jezus przychodząc, dla mnie teraz tak patrząc, On miał wizję. On miał wizję, bo Ojciec mu pokazał i teraz zaczął robić. I jak tworzy się wspólnota, to jest osoba, która ma wizję. Jak widzimy, uczniowie, oni nie byli zgodni ze sobą. We wspólnotach też osoby nie są tego samego zdania wszyscy. Tak, my mamy takie same zdanie. Ale co jest najważniejsze, że wizja, w którą wchodzą, jest dla nich fajna. Chcą w to wejść, chcą w to pójść, chcą poświęcić swój czas i oddać się pod autorytet, który jest nad nimi postawiony, aby ta wizja mogła się wypełnić w Kościele. Bo Bóg daje wizję dla wspólnoty. Powołanie może być osobowe, ale wizja jest wspólnotowa. I wtedy się objawia też pięcioraka posługa, do której Bóg powołuje. I każdy ma z nas swój dar, w którym może się w stu procentach spełnić i dać wszystko, aby ta wspólnota miała silne nogi, silne plecy, silne ręce, silną głowę, aby te ciało, które On chce stworzyć w tej wspólnocie, mogło zanosić wszędzie to, do czego On tą wspólnotę powołał, czy jakąś inną wspólnotę, nie?
To jest, e, uważam, że to jest taki pierwszy wyznacznik, lider. Później następny wyznacznik, mi się wydaje, to już trzeba pójść dalej na, na jakimś innym e, nauczaniu. Wspólnota. Jak powinna wspólnota wyglądać? Jak wspólnota powinna współpracować ze sobą? Jak wspólnota powinna wzrastać w sobie wspólnie? Wierzę też, że najważniejszą taką rzeczą jest w każdej wspólnocie, abyśmy potrafili wstawać w takiej szczerości i nie pozwalali sobie na takiego ducha sieroctwa. Czyli ja nic nie mam i zaczyna się taka nie, nie, nieprzyjemna zazdrość. Zaczynamy komuś czegoś zazdrościć, gdzie sami nie chcemy na przykład ruszyć się. To jest takie, zaczynamy być konsumentami, a nie producentami. Nie? Tak jak często widzimy po prostu na boiskach, nie wiem, czy pamiętacie takie jeszcze e, sytuacje, jak się siedziało na boisku, tutaj biegają z piłeczką, a tam jakiś krzyczy, o ty sędzia Kalosz, nie? No on wiedział najlepiej, widział, że tam był, tam był jakiś falstart, coś tam było, niespalony, już wie najlepiej. No z boku super się widzi. Ale fajnie jest, kiedy tak, a pomogę mu, teraz zrobimy coś razem, zaangażuję się, pójdziemy razem w to. Ja wiem, że może mu tu ciężko, ale to jest fajna rzecz, nie? Ta fajna, ta rzecz będzie naprawdę wielkie rzeczy robić. Jeżeli razem wstaniemy, razem to zrobimy, razem do tego pójdziemy. I to jest mega ważne, uważam. I wtedy właśnie stajemy się tymi, którzy weszli w tą wizję, czyli wszystkim dla wszystkich. Otwieramy swoje serce na tą wizję, do której Bóg nas zaprasza. I wierzę też w to właśnie ten przekaz, że jak tu Jezus pokazuje, że wyszedł z Galilei też po to, żeby wrócić do Galilei. Zobaczcie, też często jest tak w różnych wspólnotach, to też medialnie teraz słyszymy, że dużo jest takiego napominania liderów, jakieś tam różne rzeczy, pokazywanie. Zobaczcie, co robi Jezus. Obszedł wszystko dookoła, tam widzieli Jego cuda i znaki, wracał do, do Galilei i Galilejczycy Go przyjęli. Czyli jakby świadectwo tego, co się wydarzyło, było dla nich czymś takim potwierdzającym. No bo Żydzi bardziej potrzebowali znaków i cudów, a Grecy potrzebowali tego wyjaśnienia. Dlatego Jezus tak mówi, nie? Jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. I to było też takie dla mnie w moim myśleniu, że musiało się dużo rzeczy wydarzyć dookoła, żeby ta osoba, czyli Jezus, mógł wrócić i mógł coś uczynić, nie? I czyli wrócił, zaraz tutaj przybiegł, na, na, ym, jak się ten pan, urzędnik, to był chyba od Heroda Anty, Antypoda, czy jakoś tak się nazywał, nie chcę teraz tutaj od Heroda któregoś, przybiegł szybko, przecież on nie musiał też przybiec do, do Jezusa. On miał ludzi pod sobą.
Ale obdarza też właśnie Jezusa taką czcią, że wyszedł do Niego prosić Go o to. Nie? To też jest taka fajna, fajna ilustracja, pokazuje, że ogólnie problem jest tak, to Jezus mówi, w swojej ojczyźnie prorok czci nie doznaje. Musi wyjść poza, żeby coś się wydarzyło. Ja obserwuję tak dużo też w internecie różnych liderów i w ich przypadkach było podobnie, że musieli najpierw wyjść, a żeby wrócić i okazało się, że tak, ta osoba chodzi w Bożym namaszczeniu. Tylko też Boże namaszczenie, czym jest Boże namaszczenie? Też to ostatnio przeczytałem. Możemy zwrócić uwagę, że ten, który chodzi na namaszczeniu, to przez jego posługę dzieją się wielkie rzeczy. To też jest prawda. Ale jeżeli byśmy czytali, bo tu chodzi o pasterza i o owce, czyli ten, który chodzi w namaszczeniu, to jest chroniony. I tutaj też właśnie pokazuje ten, ten fragment, nie? Że Jezus był chroniony, bo On był namaszczony. Widzimy kilka fragmentów w Piśmie Świętym, gdzie chcieli coś Jezusowi zrobić, to nie był Jego czas. I jestem przekonany, że w Piśmie Świętym mamy tak wszystko skonstruowane, że korzystając z tych instrukcji potrafimy przejść przez to, czego oni przechodzili, a my nie musimy w to miejsce wchodzić. Bo jest instrukcja, były szemrania, tysiące Izraelitów poległo na pustyni, gdzie nie musiało to być, Bóg sam to pokazywał, były szemrania, źle to wyszło, dwadzieścia tysięcy zginęło, bo chcieli sam zacząć rządzić. My możemy to wszystko przeskoczyć. Jest coś takiego, gdzie biorąc to, wchodzimy jakby tak na ich sufit, staje się naszą podłogą. Czyli startujemy z tego miejsca, gdzie oni doszli, my startujemy z tego miejsca. I zachęcam wszystkich do tego, abyśmy spędzali dużo czasu z Pismem Świętym i, i zaczęli pozwalać na to, aby Bóg zaczął pokazywać nam to, co jest dla nas ważne w Jego perspektywie. Do czego On chce właśnie, abyśmy weszli. I dlatego tak uważałem też, że może ten pierwszy temat, Jezus jako lider, jest ważny, bo są zawsze problemy w wejście pod autorytet lidera. Zawsze się zaczynamy w jakiś sposób zastanawiać, dlaczego ta osoba, a nie tamta osoba, dlaczego ta osoba nie jest tu, a tam. Mnie doświadczenie nauczyło tego, że jeżeli Bóg kogoś postawił, a ja mu powiedziałem moje tak, to wszystko, co się wokół mnie dzieje, dzieje się za moim przyzwoleniem na to. Powiedziałem Bogu moje tak. I najpiękniejszą dla mnie takim, e, taką postacią, która powiedziała Bogu tak i przyjmowała wszystko, to jest Dawid.
To jest Dawid, gdzie jest sytuacja, gdzie jego syn Absalomon wtargł do Jerozolimy, wygonił go, uciekał przed swoim synem, miał przy sobie naprawdę potężnych ludzi, gdzie w opisie w Księdze Kronik jest napisane, że pozabijali po trzystu na raz jedna osoba. Mogli to załatwić, ale on powiedział nie. Wszystko, co się dzieje, to jest z jakiejś przyczyny. Nawet kiedy przechodził, zaznaczyłem sobie fragment celowo nawet, przechodził w szesnastym rozdziale to jest napisane, w drugiej księdze Samuela, przechodził przez dolinę, wyszedł mu naprzeciw tak, Szemi, to był Beniamita, i zaczął krzyczeć: wynoś się, wynoś się zbrodniarzu i przestępco. Przez cała przelana krew domu Saula Pan skierował przeciw tobie. Tam dalej jest napisane, jego z jego z dowódców powiedział: pójdę i zabiję go. On mówi: nie. Jeżeli Bóg dopuścił do tego, to Bóg wiedział, po co to dopuścił. Kilka, kilka rozdziałów później czytamy, że ten, który go przeklinał, przyszedł pierwszy do niego i przepraszał go. Nie? Ale właśnie to jest to, że wchodzimy w to miejsce, do którego Bóg nas zaprosił. I On powiedział swoje tak, a jeżeli swoje tak powiedział, to wszystko, co się w moim życiu dzieje, jest po coś. Nie po to, żebym ja miał nos na kwintę i gdzieś tam, Boże, dlaczego Ty mi zrobiłeś? Wszystko jest po to, abym ja był bliżej Boga i żeby Bóg mnie oczyszczać z moich słabości. Przepraszam, że może tak to chaotycznie wszystko dzisiaj powiedziałem, ale nie ma jakiejś wprawy do głoszenia słowa. Dziękuję za uwagę. A teraz druga rzecz. <clears throat> Póki Agnieszka jeszcze wyjdziesz. ósmego dziewiątego czerwca przyjeżdża do nas Luka Naumann. ósmego dziewiątego czerwca przyjeżdża do nas Luka Naumann, został zaproszony. Zaprosiłem go, żeby też dał takie nauczania dla nas jako